Ewelinka, skarbie, to dasz tą stówkę? <laughs> Bogdan, za to twoje pierdolenie to ty nie dostaniesz nawet 50 złotych. To jest moja renta, moja, a ty to możesz szybciej, szybciej stąd spierdalać, bo nic ci nie dam. Ja tylko Marcinowi mojemu dam. Marcin Bliźniak, a nie ty, ty to spierdalaj, rozumiesz? Spierdalaj. Och, Ewelina, ja też bym się napił takiego dobrego truneczku, co ty tu masz. Naleweczka taka piękna, bo wiesz, dzisiaj na złomie dużo nie zebrałem, no. Kipę se wpierdolę, to tylko tyle mi zostanie na poratowanie sytuacji. <laughs> Dokładnie, Bogdan, ty tylko te kipy wpierdalasz. Bo dobra kipa nie jest zła, to wiesz, jak się wydubie taką zieloną gluceczka, to jest elegancki, można zagryźć wiśniówkę. Ja to będę piła tylko z moim Grzesiem i z Marcinem Bliźniakiem. Będziemy se pić. <laughs> A ty... No ale co, no starego Bogdana, artystę byście zaprosili do siebie, Ewelinka, wiesz, ja bym wasz portret nowomałżeński narysował akwarelami i byś wyglądała cudownie, jak Miss Polonia, bo wiesz, że ja rysowałem wszystkie modelki z Hollywoodu i one piękne są, gwiazdy, tak jak ty jesteś gwiazdą. Dobra, nie pierdol, tylko spierdalamy. O, kogo mi ty tu, Rafał, wieziesz? O, Kaziu. O, ty, Bogdan, siema. No siema, stary byku. Gdzie teraz siedzisz? Na Czeczenii. Nie, ja to teraz jestem w ośrodku. Nie widzisz, że nie śmierdzi ode mnie? Jestem gość. Maluję se u Rafała. Rafał mi dnióweczki elegancko płaci. No, zobacz, ode mnie to nie jebie i we wszach nie jestem tak jak ty. Ej, Kazik, co ty pierdolisz? Ja u Lesiutka to też zrobię remont i będzie tam normalnie jak w Bristolu. Będziemy mieli wszystko. Założę centralne ogrzewanie, satelitę i będziemy sprowadzać duperki. Ta, tam na Czeczenii to tylko wszów brakuje. Ja tam byłem, <laughs> jak popiłem w Sylwestra, to mnie tak wszy obsiadły. Co ty, Kazik, pierdolisz? Ja tam zrobiłem łuki takie weneckie, wszystko, wiesz, obszpachlowane, wymuruję taki grill wielki, wiesz, gruziński, będziemy z Lesiutkiem chleb piekli. Jeszcze przyjdziesz, zatęsknisz, zobaczysz, kurwa, tam będzie apartamentowiec najlepszy w Ełku. Będziemy mieli tam normalnie luksusy, jacuzzi i Rafał to wszystko zasponsoruje. Zobaczysz, a ty będziesz na Czeczenii w obstranych gaciach Maharadży spał. Tata, Bogdan, ty to jak kurwa nie skłamiesz, to prawdy nie powiesz. Ja to jestem, wiesz, Kaziutek. Wiesz, kim ja jestem? Wiesz, co ty możesz? Gówno możesz. Kaziu, ty znowu na te git sprawy. To, że se tam siedziałeś za ten rower, to wiesz. Ja też siedziałem 5 lat w jednym więźniu, 17 lat w drugim i 34 lata wyroku ostatnio przesiedziałem od dechy do dechy. Ta. No ta. Czekaj, kipę se wpierdolę, bo wiesz, te kipy są najlepsze, gościu.
Oj, Bogdan, ty to mi o kryminale nie mów. Ja to jestem Kaziu i jak piję, to piję, nie piję, to nie piję, a ty mi tu nie pierdol. <laughs> To, ty taki załatwiacz jesteś i gdzie? U ojca Pio? Czy w Monarze śpi? Ja to u Lesiutka apartament remontuję, grube hajcy tam wpierdalam i będziemy mieli dziwki, koks, ananasy, wszystko normalnie. Tata, będzie tam mieli cyganów, jak wam łby porozpierdalają i ci drugie oko wybiją. No co ty weź nie mów, człowieku, tamten to był jak Bruce Lee. Ja mu normalnie, wiesz, ty czterech to tak, jednemu rękę złamałem, drugiemu nogę, trzeciemu skręciłem kark normalnie z karata, tak z półobrota go tak jeb, jeb, jeb. I wiesz, i dopiero tamten wyjął klamę, Glocka dziewiątkę. Ta, <laughs> Bogdan, jak to z procy ci strzelili ponoć w to oko. Rafał mi tu mówi. O, siemanko, Rafał. Cześć, zajaram se tu, dobra? Ty, Rafał, kogo mi tu to sprowadzasz, jakiegoś małego przykurcza? No to jest Grzesiu. No, Rafał, nie wiesz, gdzie jest ta moja Ewelina, bo szukam jej cały dzień i wiesz, mam tu dla niej troszeczkę pieniędzy, żeby się napiła, ta moja luba. I byłem już u tego dentysty na przymiarce tych zębów, ale takie na razie mi dał, wiesz, szczurze od myszy, nie? Takie zęby będę miał od myszy, ale i tak będą ładne. Ewelina to wiesz, najebana ciągle, to nie zwróci uwagi. Hehe, <laughs> mało lat, co ty se zęby robisz? No tak, robię sobie zęby, żeby się podobać mojej Ewelince, bo wiesz, z Ewelinką to pracujemy nad przyszłością. Wynajmiemy sobie chatę i będziemy sobie mieszkać w pokoju za 8 stówek na miesiąc. Bo co, nie stać mnie, ja mam rentę, Ewelina ma rentę, będziemy żyć jak normalnie Carringtonowie, mieli wszystko, rozumiesz, Kazik? Ty to jesteś leszcz, bo nie masz jeszcze nawet emerytury. No tak, mało lat, ale ja będę miał emeryturę. Ta, chyba z dupy, jak ty nigdy w życiu nie pracowałeś. Ho, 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 człowieku, ja nie pracowałem? Ja to pracowałem na budowach, byłem krawcem, szyłem spodnie, normalnie, wiesz co to jest Wrangler? Ej, następny. Rafał, ty to masz, wiesz co, samych takich jak nie Kaziutek, to Bogdan, to pierdolą takie głupoty, że się <laughs> słuchać się nie chce. Ja mam rentę państwową, alkoholową, człowieku. Z mopsu mi dają co miesiąc. Wiesz, co to jest mops? Pani Renatka mi co miesiąc wysyła na konto, tylko że mi brachol zapierdala ten szmal, bo tak to bym przepił, wiesz. Ale tak to brachol ma i se żyje. A ile ty tam mało lat masz tego siana? Masz tak przynajmniej, żeby wynająć mieszkanie? Nie interesuj się. Ewelinka ma 1800, ja mam 1500, to co nam więcej trzeba? Nawet jeśli dziecko machniemy, to będziemy mieli jeszcze 800 plus. Człowieku, ty to w życiu nawet połowy nie będziesz miał tego, co my.
A ja, małolat, jak emerytury dostanę, to z 6900. Za moje lata pracy jako krawiec, ja jeszcze we więźniu pracowałem. Tata, wy to wszystkie, Kazik, te stare gity, to żeś ta tam siedziały w tych poprawczakach, a gówno z tego mata i żulami jesteście pod sklepem. Ja to przynajmniej jestem mały i mam ręcinkę z mopsu, prawdziwą, nigdy mi jej nie zabiorą, rozumiesz, Kazik? A ty masz gówno, gówno do gadania i gówno we więźniu miałeś do gadania. Oj, Grzesiu, Grzesiu, ja to byłem starym gitem, rozumiesz, co to jest stary git? Wiesz, co mi zostało z tego gitowania? To, że se mogę teraz pogadać, jak się napierdolę i śpię na wościach pod obstraną kołdrą Maharadży. To tyle z tego mam, rozumiesz? Że mogę se pogadać i tyle z tego jest. Nic więcej, człowieku. No to widzisz, a ja se będę z Ewelinką żył w wynajętym pokoju, kupimy sobie radio, tableta, drugą hulajnogę i będziemy se latać tu po Ełku, na hulajnożkach, elegancko. Wszystko będziemy mieli. Nawet Marcina do pokoju weźmiemy, żeby bliźniak też, wiesz, bo ja już się przyzwyczaiłem do tego bliźniaka. On jest taki, wszystko zrobi, jak się usram, to nawet mnie przebierze. O, Rafał, zobacz, jaką tu mam kamizeleczkę. <laughs> Ewelina by była zadowolona, jakbym był w takiej kamizelce. Bo jakby wzięła rentę i wypłaciła. Chodź, szybciej, szybciej, Marcin! No już, Ewelina, szukam se kamizelki. Zaraz znajdę kamizelkę jak Gienek. O, a tu Louis Vuitton, zobacz, tu, a tu Polo Laurent. No weź sobie, Marcin, taką, wiesz, tu byś miał parę jaka kurteczka, ale to jeszcze nie, za mała, za mała, nie, no, a tu, ale najasy, Matko Boska. W takich najkach to cicho biegał, wiesz, do lesiutka po schodach, nikt na Czeczenii by mnie nie słyszał, jakbym zapierdalał w takich najaczach. Akurat do mojej kurteczki, wiesz, już mi kurtka elegancka śmierdzi tak dwutygodniowym potem, jak idę, to każdy mnie czuje, ale tak to w tych najkach, to bym szybko zapierdalał, żeby tego smrodu nie było czuć, wiesz? I nie śmierdziałbym już tak, bo tak to mi jaja tak śmierdzą, mówię ci, Rafał, bo przecież się kąpałem 3 tygodnie temu. No a w tych najkach to one też śmierdzą jak moje jaja. Dlatego, Ewelina, mówię ci, lepiej sobie ciuchy raz na miesiąc kupić nowe, niż się kąpać. <laughs> No przecież ja wiem, Bogdan, ja też się nie kąpę, tylko se ciuchy raz na miesiąc zmieniam. <laughs> Szybciej, szybciej. No, Ewelina, zobacz. Ja se tutaj, bo mi spod pachy już tak zapierdala. Marcin, a ty kiedy się kąpałeś? Ja, Ewelina, miesiąc temu.
No, chodź tu, moja maleńka, wyjdź tu zapłać. Szybciej, szybciej, tam do kasy. I płać mi za to, bo mi też spod pachy śmierdzi. Bogusia, zobacz, ja teraz nie śmierdzę, mieszkam u ojca Pio. Może wzięłabyś mnie tam na tą Czeczenię? Co? A na co mi taki śmierdziel jak ty, stary, jak ja mam Łukaszka. <laughs> Mój Łukaszek to ma 32 lata, tylko trochę kikuta nogę, ale tak to mu wszystko działa. <laughs> No wiesz, ale ja bym miał emeryturę. Jak ja na puszkach to 2 dychy dziennie wezmę, to dla mnie i dla Łukasza wystarczy. Zobacz, kiepów se nazbieram i żyję. No ale wiesz, Danuśka, tu to byś miała gościa takiego jak ja. Zobacz, Kaziutek jestem, czego mi brakuje? Danka, weź człowieku, dla mnie to już stary jesteś. Ja mówię ci, że z małolatami tylko. Miałam raz dwóch popychaczy, Marcinka i Łukaszka. I zasmakowałam w małolatach. I teraz jestem dama, a ty to dla mnie jesteś za stary. <coughs> Spójrz się na mnie, jaka ja urodna. Zobacz, oczka niepodkrążone, tu cera jak u małolaty. Tu, czekaj, zajaram się jeszcze. Zobacz, jakie ja mam usteczka. A ty, stary chuj, normalnie, ja to się jeszcze podobam chłopakom i to młodym. No przecież ja też nie jestem jakiś stary. <laughs> Zobacz, tu kurteczka zawsze obstrzyżony. Ta, no, jak ja to mam młodych, rozumiesz, Kazik, co to jest młodość? W domu mam Łukaszka 32 lata. 32 lata, a ty stary chuj już jesteś. I Łukaszkowi to wystarczy kiepów nazbierać, 2 wiaderka i trochę nalewek i się cieszy mało lat. I potem wiesz, co on ze mną w nocy robi? <laughs> No, kiepa se zajaramy i całą noc dżigi, dżigi, para, para, ryki, tyki, tak. Ha, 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 ha. Ja to też, jak denaturatu bym się napił tak normalnie pół literka, to wiesz, jaką ja mam fantazję? Łańską, Danusia, ze mną nie miałabyś źle, ja to nawet tego psa bym obrobił z tobą. Dobra, dobra, nie przesadzaj, wiesz co? Nie przesadzaj, mało, bo jesteś kurwa nienormalny chyba. Ja byłam modelką w Paryżu, rozumiesz, co to znaczy? Podobałam się wszystkim.